W dniu dzisiejszym w trenerze osobistym Iwona porusza temat naszych wartości. Co to są w ogóle wartości? Wartości, które każdy z nas uważa za coś właśnie ważnego, wartościowego, coś, co uważa, że jest dosyć istotne i ważne. Przykładem takich wartości może być zdrowie, rodzina, poczucie bezpieczeństwa, przyjaciele, różnego rodzaju właśnie rzeczy materialne, które dla nas są właśnie wartościowe. No i tutaj sprawa wygląda w ten sposób, że chcąc stworzyć własną misję życia, musimy zdać sobie sprawę z tego, jakie wartości posiadamy. Właśnie zdać sobie sprawę, co dla nas jest ważne. No i tutaj pojawia się taki malutkie wyzwanie w postaci tego, że to, co większość z nas często deklaruje jako nasza wartość, tak naprawdę dla nas tą wartością wcale nie jest, ponieważ jeżeli ktoś twierdzi, że dla niego wartością jest zdrowie, a później zaraz po tym, jak wypowiedział taką deklarację, idzie na zewnątrz budynku i pali papierosa, no to ciężko tutaj mówić o fakcie, że to zdrowie faktycznie jest dla niego wartością. Wprost przeciwnie, pewnie wartością dla niego jest fakt palenia papierosów, a nie zdrowie, gdyż jak wiadomo, paląc papierosy, te zdrowie sobie niszczymy. Tak samo ludzie mówią, że wartością jest dla nich rodzina, a spędzają z rodziną czas być może tylko w święta, a może nawet również i w te święta tego kontaktu z rodziną nie ma. Skąd się bierze taka rozbieżność między tym, co deklarujemy, a tym, co faktycznie w życiu robimy? Bardzo często jest to spowodowane tak zwaną opinią publiczną, czyli tego, co dookoła wszyscy powtarzamy, czy to za mediami, czy za prasą, czy za różnego rodzaju głosami, które wypowiadają inne osoby. Utarło się, że właśnie wartością to muszą być właśnie zdrowie, rodzina i tego inne rzeczy, typu podobne rzeczy. Aczkolwiek dla każdego z nas te wartości wcale nie muszą być wartościami. Możemy mieć zupełnie inne wartości, każdy z nas jest inny i warto sobie zdać sprawę z tego, co faktycznie dla nas jest tą wartością.
Bo jak zdamy sobie z tego sprawę, to wtedy o wiele łatwiej będzie nam stworzyć naszą misję z życia, łatwiej będziemy mogli określić sami siebie i trzymać się naszych wytycznych w oparciu o właśnie wartości, które wyznajemy, które są dla nas faktycznie ważne. Nie będzie takiej rozbieżności, że uważamy, że zdrowie jest ważne, a jednak o nie nie dbamy. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia jutro.